Byłem ostatnio w urzędzie załatwić jeden z papierków. No i podszedłem do pani do okienka, bardzo proszę o to zaświadczenie i potrzebuję je do piątku. A to była środa. Na co pani powiedziała, każdy tutaj przychodzi i chce do piątku, chce na następny dzień, za 2 dni. Nie, ja już tego nie robię. Tyle razy, co ja pomogłam tym klientom, oni się ani razu nie rozwdzięczyli. Więc teraz co by zrobił normalny klient, ja jako klient? Przeprosił i wyszedł, albo drugi schemat, zacząłby przekonywać.
Tak.
Proszę, ja tego potrzebuję.
Udowadniać, że powinien to zrobić, tak? Że to jest jego.
Dokładnie, czyli to, co robi handlowiec, nie? Przekonuje klienta, że powinien to zrobić, powinien to kupić. A co ja zrobiłem? Ja się wykazałem niczym innym jak zrozumieniem i taką zwykłą ludzką empatią. Powiedziałem do niej, naprawdę? Ci klienci tak robią? Ci petenci? Wie pani co? Strasznie pani współczuję. I ona weszła w tą rozmowę ze mną, nie? Pociągnęła temat. No wie pan co? Ja tu pracuję x tam lat, powiedziała. Takim chamstwem, <laughs> jakie się tutaj spotykam, to nigdzie, nie? I ja znowu, naprawdę? Jak pani wytrzymuje, nie? Ja panią podziwiam. I wyobraź sobie, że po tej rozmowie odesłałem jej do innego okienka, miałem zapłacić tam 30 zł opłaty. Zapłaciłem, wracam do niej, nic się nie odezwałem. Dałem jej te wnioski, ona powie, niech pan przyjdzie w piątek przed 15.